<clears throat> Siema, z tej strony, słuchajcie, Zakręcona. Więc napisałam mniej więcej o tej zbrodni, co wiem i tak dalej, co mi świta po leczeniu, co wszystko wraca. Piszemy o tym książki, także artykuły, także lecimy, słuchajcie, z sensacją. Wracając do zbrodni z artykułu Zakręcona Pozytywnie sprzed czternastu lat, z wywiadu innych, poruszając kwestie, o których będą szły książki, do czego zmierzam? Zbrodnia odbyła się niby w Kadzidle, prawda? W okolicach dokładnie. Brała masa w niej ludzi. Podobna <clears throat> akcja odbyła się w Magdalence. Wyjdzie też o tym książka, jeśli się zgodzicie. Różne książki wyjdą także z artykułami, także lecimy. Tylko w Magdalence, kochani, Pitbull, podobno ostatni pies Pitbull, było upozorowanie, tak jak w Magdalence. Gdyż gangsterzy chcieli szukać swoich korzeni i zwrócić na siebie uwagę, i nie tylko gangsterzy, były upozorowanie, do czego zmierzam, do manekinów. Chowamy w ziemi manekiny, słuchajcie, bo sprawdzamy, bo szukamy swoich korzeni, dlatego kazałam wam szukać swoich korzeni i swojej dawnej miłości, bo nie jesteście szczęśliwi, upozorowujecie swoją śmierć, dajecie człowiekowi manekina, człowiek przeżywa, myśli, nie zna się, że to jest manekin, a co się okazuje, słuchajcie, lub masę solną, że to jest zwykły manekin. Chowamy do ziemi manekina. Mamy życie wieczne, to my jesteśmy robotami. Wracając do sensacji, słuchajcie. Jednak to się działo naprawdę. Co się nie robi dla porachunków, prawda? Dla zniszczenia niewiernych ludzi, przepraszam, dla zniszczenia niewinnych ludzi, żeby kryć swoją dupę kosztem innych, co nie? Rozwalając relacje, słuchajcie, sąsiedzkie, szkolne, znajomości, całą rodzinę. Zbrodnia odbyła się czternaście lat temu dokładnie. Na terenie Kadzidła, okolic. To były porachunki za zazdrość, zniszczenie rodziny i znajomości szkolnych. Gdyż miał, gdyż każdy miał dobrze, a te osoby nie. Do tej pory to śledztwo zostało umorzone i ściemniane. Więc prawda musi, słuchajcie, wyjść na jaw, bo siedzą niewinne osoby. Do czego artyku- w artykule swoim zmierzam? Do prawdy, słuchajcie, do prawdy, żeby te wszystkie pisemka wyszły na jaw, żeby brudy cudze wyszły na jaw, żeby każdy miał dobrze. Więc lecimy dalej z moim artykułem. Oczywiście z wywiadu również. I z tego, co pamiętam, to było upozorowanie zabójstwa, waszym zdaniem, czy zabójstwo zazdrości? Słuchajcie tego z artykułu i z wywiadu. Rodzina była normalna, jednak wszystko zostało zburzone w ułamku pstryk sekundy, jak można być tak bezczelnym i bezdusznym wobec innych, kosztem innych, żeby wyjść na prosto i naściemniać. Z tego artykułu rachunki zostaną wyrównane i prawda ujrzy światło dzienne. Gangsterzy to normalni ludzie, którzy chcą wyjść, słuchajcie, na prostą, lecz ich rodziny i bezczelni ludzie im to utrudniają. Dlatego ludzie chowają manekiny, a, im, a inni się śmieją.
Są żałoby, ludzie szukają swoich dawnych miłości, słuchajcie, korzeni, sprawdzają. Upozorowywują, słuchajcie, praktycznie w artykule swoją śmierć, wysyłając wam manekiny, które wychowacie. To jest tak zwany, słuchajcie, test. Czy mnie kochasz? Ja swoich szukam korzeni, ja z tobą jestem, nie jestem szczęśliwy, bo kiedyś to, słuchajcie, szło w, szło, szło w zamian. Gdyż mam trudno, się wpadło, trudno, kochamy, musimy być razem. Rodzice nas swatali i my tego nie chcemy, słuchajcie. Róbcie co chcecie, macie wy być szczęśliwi. Musimy to zaakceptować. My, może, my jako rodzic możemy dogodzić, prawda, dziecku? Porozmawiać z nim, wspierać. Ale to dziecko ma wybór. Z kim chce być? Do czego, kochani, zmierzamy? Z każdy, jakby to określić, każdy finał ma swoje zakończenie, dno bez zakończenia lub swoje zakończenie. E, wiadomo, że słuchajcie, każdy ma jakiś koniec i początek, happy end lub smile, smoothing. E, zbrodnia każda ma swoje zakończenie, tak jak każde zachowanie, które jest spowodowane e, czymś, co go w życiu totalnie, kurczę, słuchajcie, sparaliżowało i ta osoba zbiera się totalnie. Ta zbrodnia akurat, słuchajcie, ma <clears throat> swoje dno i sedno. W tej zbrodni <clears throat> brało dużo ludzi udział, przykład mówi, na przykład mówiąc, że gazety kłamią. Więc podło, macie szczerość z odpowiednimi słowami, które są dobrane ze współpracą. Zbrodnia została zrobiona celowo, z zazdrości i z nienawiści, przez taką zabawę. Czyli idziemy w zamian, potem nam coś odwala. To nie jest patologia, lecz toksyczność, zazdrość, nienawiść, ból, żal, że komuś coś, słuchajcie, wychodzi, a mi się na przykład nie układa, więc muszę zwrócić na siebie, hello, swoją uwagę, czyimś kosztem. Niedojrzałe? Cóż, bywa. E, z książek dowiecie się więcej i z następnych artykułów, vlogów tak zwanych. Więc jeśli szło z zazdrości w zamian, to mamy do czynienia, słuchajcie, z albo że ktoś chciał, powiedzmy, stworzyć normalną rodzinę z zazdrością i rozwaleniem całkowitym rozpadem rodziny, to na pewno bierzemy pod uwagę. Również z upozorowaniem. Sorry, szło w zamian, nie jesteś w moim typie, mamy dzieci, więc trzeba to upozorować, ci je zabrać, albo po prostu cię zabić, albo cię po prostu zniszczyć, prawda? Bo czemu masz mieć dobrze niż ja? E, słuchajcie, żeby nie było nudno, lecimy dalej. Z mojego punktu widzenia te osoby to tchórze, bezczelne kłamcy, mające swoje życie, a rozwalające innym. W więzieniu siedzą niewłaściwe osoby, wrobione i zastraszane. Tamtego dnia było dużo trupów, zgwałcenie, poszły porachunki z zemsta, ucierpiały niewinne osoby. Słuchajcie, mam nadzieję, że drogie media społecznościowe po tym artykule prawdziwym, stawiam na to web, że tak było i tak jest, e, te osoby Ujrzy to światło dzienne i te osoby wejdą. A te osoby, co nie katują dalej, trafią na stałe do aresztu lub na rozjebutę. Osoby, które mają swoje rodziny, a bezczelnie kłamią, robiąc dalej to samo. Bezkarnie chodzą, bo mają dobre alibi. Zbrodnia dotyczy jednej dziewczyny, która została bezczelnie zgwałcona, wykorzystana i to nieraz. Tej dziewczynie, słuchajcie, zostały zniszczona cała rodzina. Zostały zabrane dzieci, zabierane, przepraszam, dzieci, dokładnie mówiąc. Te osoby żyją, słuchaj, dostały w głowę, nie mogły tej dziewczyny uratować. Ta dziewczyna przeszła duże piekło. Wyszła z leczenia, ma się bardzo dobrze. Szuka swoich korzeni. Bo ludzi, słuchy ludzi były inne, że te dzieci nie żyją, że to rodzeństwo nie żyje. Były, zostaliśmy, zostali pooddzielani. I gdzie to jest sprawiedliwość i prawo? Jednak porachunki się zdarzają. Cóż bywa, wraca karma. Jestem zdrowa na umyśle. Wylegitymowane. Jeszcze mogę wam to cały czas pokazywać i legitymować, nawet prosto w oczy wam to powiedzieć. Stawiam łeb, że jestem na umyśle zdrowa. Idę pod kryminał. Przez te osoby. Wracając do tematu. Yy, ktoś chciał uratować życie tej dziewczynie, słuchajcie. I posypały się masa trupów w Magdalence. Nagram kiedyś wam ten filmik, bo tam brałam udział. Było tak jak w Pitbullu prowizorka, zwrócenie na siebie uwagi, znajdziecie moje korzenie, rodzinę. Dawno miłość, dlatego wam to poruszyłam. Z którą nie jesteście szczęśliwi, bo kiedyś widzicie, szły spadki i to było ała, a teraz robimy co chcemy ogólnie, więc troszeczkę przegalopowujemy się, ale przynajmniej jesteśmy szczęśliwi, więc i nasze dzieci i tak dalej, nasze małżeństwo idealne. Pamiętajcie, nigdy nie żeńcie się z, bo ktoś chce i was, wy macie być szczęśliwi, wasze dzieci i macie małżeństwo dotrzymać do końca, do wiecznego życia. To zapamiętajcie. Dzięki Bogu, słuchajcie, w tym artykule te osoby żyją, mają się bardzo dobrze. A sprawiedliwość po latach, zbrodnia sprzed czternastu lat wraca, bo ta dziewczyna zaczęła sypać, zaczęło jej świtać po leczeniu i ma się bardzo dobrze, tak jak ta rodzina. I chcę wszystkich, yy, szuka korzeni, dlatego gdyż chcę wszystkich powyciągać, nawet tych gangsterów, którzy pobłądzili, tak jak ta dziewczyna. Yy, przez takich, żeby nie urazić się, bezczelnych, źle wychowanych ludzi. Normalne. Którzy mają w chuj kasy, nie mają uczuć, kłamią w żywe oczy, bo te osoby niewinne muszą wyjść z aresztu śledczego. Niestety. Słuchajcie, żeby było ciekawie, lecimy dalej. Tej dziewczynie nawet, gdy była z kimś i była zaręczona, zostały zabrane dzieci. Ta historia, słuchajcie, oprócz gwałtów na tym nie kończy.
E, wmawiali tej dziewczynie, słuchajcie, od małego, że te dzieci nie żyją, e, że skrobaneczki sobie sobie wyobraźcie robili, bo ta dziewczyna nie była niepełnoletnia i chłopak praktycznie, praktycznie pełnoletni, niepełnoletni, coś takiego, ale byli już zaręczeni, nie mogli wziąć ślubu, gdyż potem, po tym, po tym gwałtach i tak dalej, e, gdyż to już była druga osoba ogólnie mówiąc, gdyż po prostu, słuchajcie, wiadomo, lata i tak dalej, no ale się zaręczyli, słuchajcie. Jednak e, to nie trwała sielanka bardzo długo, gdyż dziewczynie zrobili, słuchajcie, skrobankę e, i zabrali jej te dzieci, przerzucając do innych komórek i dawców. Sąsiedzi, znajomi, przyjaciele i cała rodzina została skłócona, bo każdy miał swoje zdanie, każdy słuchał jednej kilku tysięcy, kilku, przepraszam, dziesięciu osób, które mieszały, bo mają z głowami nie tak, a zwalali na innych. Ta dziewczyna, słuchajcie, się załamała ogólnie. Przechodziła ponad dwubiegunówki, dwubiegunówki, depresję i tak dalej. Łeb stawiam, że ta dziewczyna wychodzi na prosto, korzenie odkryła i każdy będzie szczęśliwy, bo każdemu pomoże. A te osoby na tym, za tym dostaną, a tamte wyjdą z więzienia. I ten łeb będę miała. Yy, yy, słuchajcie tego, najlepszy artykuł. Yy, dokończając do tego zdania, ja nie chcę ich zniszczyć, ja chcę po prostu, słuchajcie, ta dziewczyna oczywiście kazała ten artykuł wydać, dowiecie się, kto to jest, na to możecie się domyślać. Bezczelnie zostali te osoby oczernieni, tamci powychodzili na wolność, rozpieprzyli całą rodzinę. Ale niestety, słuchajcie, sielaneczka nie będzie trwała bardzo długo, bo karma po latach wraca, każdy taki artykuł będzie, także spokojnie. Kłamstwa niestety wyjdą na jaw, lub zatajanie prawdy, lub lęki. I ta, ta osoba, czyli ogólnie mówiąc, że ja jestem odważna, bo takie artykuły kręcę, mówię ciekawe takie artykuły wow, z pazurem, więc samo, samo przejście, jestem w sytuacji tej dziewczyny, także wiecie, normalność. Zaistniała, słuchajcie, między wszystkimi nienawiść, żal, bo te osoby obkręcały w koło palca, kłamały i tak dalej. No ale karma po latach wraca. Cukiereczki. Yy, yy, wpadła, słuchajcie, też policja, kilka osób z policji i opieka społeczna, yy, gdyż to była krwawa walka ogólnie z tego artykułu. Yy, tak jak mówię, poszła o dziewczynę, były porachunki, wiadomo, robili z dziewczyny dziwkę surogratkę od małego, dziewczyna latała po rurach, yy, rodzina jej szukała, dostawali w głowę i tak dalej. Ten artykuł o tym skrzywdzili dużo ludzi i te osoby za to odpowiedzą. Ja stawiam to z gazetą i tak będzie. Słuchajcie, jest to, że te dziewczynie z artykułu, ogólnie mówiąc, z, z zbrodni sprzed czternastu lat wmawiają, że te dzieci nie żyją. Raptownie któregoś dnia ta dziewczyna się załamała, słuchajcie, przechodziła, tak jak powiedziałam, to i to. Z rodziną nie współpracowała, bo ta rodzina była już dla niej pefle, bo ta dziewczynka była mała gwałcona, od małego gwałcona, nikt jej nie mógł udzielić pomocy z rodziny, gdyż dostała w głowę.
I to było zacierane, ale że mamy, słuchajcie, narządy, maselinkę, narządy, wieczne życie. Także to dzięki Bogu zostało wyjaśnione. Z, z drugiego, kolejnego, słuchajcie, tego samego artykułu z napisania, poczekajcie, z tej historii, wyjdzie o tej książce, nie tylko. Eee, poczekajcie. Gdy ta dziewczyna, no tak jak powiedziałam, gdy ta dziewczyna, słuchajcie, została ogólnie ogarnięta, to tak jak powiedziałam, została załamana i po prostu ta dziewczyna dużo przeszła w życiu. Także powiem Wam szczerze, jeżeli gangster, inaczej poruszę troszeczkę temat z, z myłeczka. Ten gangster, słuchajcie, nie powstaje od tak sobie, tylko gdy go rodzina zostawi, gdy mu się powinie noga. Jeżeli jest prawdziwa naprawdę rodzina, to nigdy się nie rozpierdzieli. Tyle Wam powiem. Jeżeli jest na niby, to, to wychodzą, słuchajcie, spadki po latach, prawda? Bo ty musisz mieć to, bo ty ma to, ty ma rodzinę, ty musisz być taki sam. I wreszcie przykład, wiesz, ty masz lepiej, ty jesteś gorszy, dno, beton społeczny, nie? Nie wolno, bo ty nie jesteś człowiek szczęśliwy. Yy, ta, słuchajcie, te potwory wpadły w szał, yy, doszły skrobanki, yy, tej dziewczynie krzywdzili tą dziewczynę, yy, porywali tą dziewczynę i nie tylko ta dziewczyna jest sama, także niedługo artykuł się więcej ukaże, bo ta dziewczyna z zemsty, yy, że rozwalona została cała rodzina, wszyscy cierpią, znajomi i tak dalej, szuka dalej tych spraw, szuka, ma już sprawców, wszystko. Sprawa jest w toku, śledztwa w sądach są w toku i ta dziewczyna, słuchajcie, zeznała i ma jeszcze kilka dziewczyn, których szuka. Także karma wraca. Ta dziewczyna, słuchajcie, się odważyła, gdyż katują ją dalej. E, mówić prawdę, bo wszystko do niej po leczeniu, po tabletkach i tak dalej dobrze wraca. E, zbrodnia sprzed czternastu lat jest połączona z tą dziewczyną. Znacie tę dziewczynę bardzo dobrze i tę rodzinę, tylko po prostu to straszny jest ból dla tych osób. Te dzieci żyją, ci ludzie żyją. To nie było upozorowane, to było, wiecie, takie coś. Tego wiecie. E, e, teraz tak, e, ci ludzie mieszają, bo mają, słuchajcie, za dobrze z artykułu. E, są chorzy psychicznie, zrobili z tej dziewczyny, dlatego gdyż szukała tej rodziny, czuła, że żyje, chodziła ogólnie po cmentarzach, się załamywała, bla, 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 po prostu jej to bolało, ryczała. Nikt jej nie rozumiał, zrobili z niej, siedziała w kaftanach, siedziała w kryminale, bo błądziła, wpadła w gangsterkę, chciała zwrócić na siebie swoją uwagę. Hello, mnie to boli, nic nie poruszało. I ta dziewczyna najgorsze jest to, że wpada w takie otoczenie, że to otoczenie w tej chwili sama wyciąga i o to kręci. Dlatego tej dziewczynie jest wsioryba, czy ktoś się kocha, czy ktoś się lubi, czy nie, bo ona ma wyjebane dokładnie na to mówiąc, więc lecimy dalej. Dziewczyna jest totalnie po przejściach, to że sorry, po gwałcie się nie pozbierasz, ała. A co dopiero kuźwa po tym, po tym wszystkim, nie? Najgorsze jest to, że ta rodzina, gdy szło to w zamian, oddawała swoje dzieci lub nie mogła mieć dzieci. Te komórki, ja wam kiedy opowiem filmiki, te komórki, słuchajcie, zostały przeszczepiane z tej dziewczyny i to ją strasznie bolało, totalnie strasznie bolało. Ta dziewczyna nie przyszła, słuchajcie. Tu mam ogólnie z tą dziewczyną, wiecie, artykuły, także nie ma sprawy, z miłą chęcią to opowiem. Nawet z tą dziewczyną wywiad przeprowadzę kiedyś.
E, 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 czyli tak, tej dziewczyna została zgwałcona, jeździła po rurach i tak dalej, e, wpadła w złe otoczenie, została rozdzielona, została porywana, została wmawiana. W tej chwili zostaje, chuj wie co, jak ta dziewczyna jest normalna, łeb cały stawiam i ten łeb będę miała. I karma wraca, słuchajcie, po proszkach, po leczeniu tej dziewczynie wszystko wraca, to dziewczyny totalnie wszystko boli i rozrywa. Najgorsze jest to, że ta dziewczyna, gdy usłyszała e, ostatnio z wywiadu z tą dziewczyną, e, słuchajcie, cześć mamo, cześć babciu, też przysiadła. Bo wmawiali jej kuźwa za przeproszeniem, że te dzieci nie żyją, pół zostało pozabieranych, było niby rodzeństwo, a co się okazało? E, okazało się, że dzięki Bogu wszyscy żyją i mają się bardzo dobrze, tylko wychowywali ich inne galaktyki. Dlaczego mamy kulę okrągłą? Kula okrągła jest, gdy była, przepraszam, okrągła geograficznie, historycznie, e, gdyż inaczej, wojny, wojny się zaczynały, gdyż szukaliśmy swoich korzeni. A e, kula okrągła jest, była okrągła, gdyż było mało ludzi, rozwijaliśmy się i Bóg za to wszystko, jako czysta zakonnica wam mówię, po przysiach, porozwalał nas po całym świecie, bo było za mocne ała, auć, au, ale niestety karma wraca i wszystko idzie w normie. Także szukamy swoich korzeni dalej. Z głową oczywiście, nie porywając, nie wolno, bo karma, pamiętajcie, wraca. Nie warto zabijać innych. Ta dziewczyna, słuchajcie, po leczeniu jest dużo lepsza, dalej ją poniżają, bo wychodzi <laughs> gówno na jaw. Wam, słuchajcie, kochani, jeszcze dodać, że to dziewczyną jestem ja. To rodziną, ogólnie mówiąc, można powiedzieć, rozpieprzyli mi to rodzinę, rozpieprzyli mi, skrzywdzili mnie, rozpieprzyli mi zaręczeństwo, nikt mi nie mógł ogólnie pomóc, gdyż każdy miał rozpieprzony łeb. E, w tej akcji brał... E, słuchajcie, w tej zabawie brali udział K W, policja. E, znacie tę osobę bardzo dobrze. E, opieka społeczna, czyli K L, G, <clears throat> L, M, N, K L. Niestety nie mogę udzielać informacji imion i nazwisk za bardzo, no ale cóż. Tam macie ogólnie nagrane wszystko co i jak, więc kumacie. Pokrzywdzili ludzi, dlatego ich nienawidzę, więc sorry bardzo, nie wypowiadajcie się kurwa, jak nie wiecie co i jak i dajcie mi święty spokój. Jeżeli mnie nienawidzicie, blokada, usunięcie gitars, te osoby w tej chwili zbrodnia sprzed czternastu lat jest o mnie i te osoby, słuchajcie, dostaną za swoje. Miałam tu powiedzieć książki, ale książki będziecie mogli sobie wykupić. Tak symuluję, jestem chociaż cały łeb kurwa stawiam, że jestem normalna. Dziękuję, proszę nas więcej nie katować, nie wyzywać, jesteśmy normalną rodziną, tylko tak jak powiedziałam, mm, zrobili z nas pierdolniętych troszeczkę, wiadomo, każdy ma dwubiegunówkę przez to zbrodnię sprzed czternastu lat, wrobieni zostali dużo ludzi, dlatego tym ludziom chcę pomóc wyjść na wolność i wyjdą, a te osoby dostaną za swoje. Ja się za to wezmę.
I nauczcie mówić szczerości do bólu. Pozdrawiam. I mimo tego, słuchajcie, e, katowania dalej bierze leki i się czuje cudownie, mimo że to boli, rozwala i dlatego lecę te artykuły, bo mnie to zaczyna kręcić i jarać, ciekawić, a że prowadzę również gazetę, no to cóż. Książki też na ten temat będziecie mieli, także Magdalenka i tak dalej, także spokojnie, mam pozwolenie. Ym, artykuły mogę wklejać, gdyż mam do tego prawo, bo węszę, detektyw, ochrona i tak dalej. Ringi M M A, słuchajcie, pozwala mi zapomnieć o tym bólu, o tym wszystkim, także mam prawo. Nazywajcie mnie jak chcecie, mam wywalone na to. To jest wasze zdanie, ja mam o sobie inne, nikt mnie nie musi kochać, lubić i tak dalej, bo komuś coś nie pasuje. Możecie sobie to zmieniać, hello. Eee, eee. I tak jak mówię, ta dziewczyna, słuchajcie, była wyraszona, wkurzona i po prostu podzielała się od wszystkich, od cywili, zamknęła się w sobie. Dzięki Bogu ta dziewczyna wychodzi już na jaw. To wszystko z niej, wychodzi z niej to wszystko, cieszy się życiem. Ta dziewczyna jest, słuchajcie, schorowana, nie już na łeb. Dwubiegunówka papa. E, powiedziała jej, e, też jej powiedział, w tej chwili leczy poważną depresję po tym wszystkim, po tych latach, słuchajcie, po tym wszystkim. Ta dziewczyna łatwego życia, słuchajcie, nie miała, więc bywa i tak, no ale cóż. Odkryła cywilizację, więc zbrodnia sprzed czternastu lat kończy się, dzięki Bogu, happy endem. E, bo ten happy end po latach niestety, słuchajcie, skończyło się smile, czyli smutkiem, depresją wszystkim, pokłóceniem całej rodziny, ale niestety bajka bam, pryska, gdyż znajduje swoje korzenie, wszystko, dowiaduje się, kto jest kim i karma wraca. E, do, do czego zmierzam, słuchajcie, siedzą niewłaściwe osoby z artykułu. E, tam jest troszeczkę obsmarowane, bo niewłaściwe osoby udzielały wywiadu. Ja jako osoba przeprowadzająca korzenie wywiad wszystko wiem lepiej, więc wstawiam ten artykuł. Możecie sobie, drogie media społecznościowe, ten artykuł wkleić, bo jest web cały stawiam i będę go miała, że jest poprawny. Tak jak również, że jestem zdrowa psychicznie, ale możecie mnie chorą nazywać, żaden problem. Również swój web stawiam i go będę miała. Że jestem zdrowa psychicznie i wszystko mi można, tylko mnie po prostu pozaklinowywali, ale niech im będzie. I tak wyjdę na prosto, bo już wychodzę, czuję się dużo lepiej, więc nie narzekam. I co do czego zmierzam? Zbrodnia sprzed czternastu lat wychodzi na jaw. Te osoby powychodzą do szczęśliwe, mają swoje wnuczki i prawnuczki, Bóg wie co. E, chowamy do ziemi manekiny, słuchajcie, bo znajdujemy swoje korzenie. Dlaczego poruszyłam temat o korzeniach również? Gdyż chowamy do ziemi manekiny, sprawdzają nas, czy nas kochamy i tak dalej. Bawią się tak, wiecie, dzieci nada niewinność. Również e, znajdują swoje korzenie rodziny, bo kiedyś szło w zamian, co nie? Weź na przykład moje dzieci, ja wezmę twoje. E, na przykład ty nie będziesz miał dzieci, bo ty to patologia, a ja jestem nie patologia, bo mi zabrali dzieci chore. E, ty weź moją żonę, w zamian ja wezmę twoją, nie? Chociaż nie będziemy szczęśliwi, bo to są nasze dawne miłości, dlatego zmierzam, szukajcie dawnych miłości, szukajcie swojej rodziny, swoich korzeni, bo te dzieci na pewno żyją. My chowamy do ziemi manekiny, więc koniec z pogrzebami. Do następnego odcinka, do następnego artykułu. Zakręcona, kocham was. Pa, pa!